Cześć wszystkim, witajcie w krótkim odcinku informacyjnym, gdzie wam powiem o tym, jakie są moje plany na 2025 rok. Na początku chciałbym wam wszystkim bardzo podziękować za całe dotychczasowe wsparcie. Chciałbym podziękować wszystkim widzom wspierającym oraz donatującym, którzy stale wspierali mnie w 2024 roku. Dziękuję za wasze wyświetlenia, lajki, komentarze oraz wszystko, co do tej pory dla mnie zrobiliście. Jesteście niesamowici i cieszę się, że mam taką wspaniałą publikę. Druga rzecz, moi drodzy, to kwestia e-maila. Widziałem, że niektórzy z was mieli jakieś pytania do mnie, czy to w sprawie GTA, czy ogólne. Dlatego chciałbym wam przypomnieć o tym, że jak wejdziecie sobie na główną stronę mojego kanału, to tam na dole jest zakładka, gdzie możecie zobaczyć mojego maila. Jeżeli macie problem z tym, żeby go znaleźć, to wam go podaję. marcinnowak7@spoko.pl. Tam możecie się ze mną kontaktować i zadawać wszelkiego rodzaju pytania. Kolejna rzecz, o której chciałbym wam powiedzieć, to, tak jak mówiłem, moje cele na 2025 rok, a są one w sumie tylko dwa. Pierwsza rzecz to mieć łącznie 50 filmów na kanale. Tutaj podkreślam, że nie chodzi o to, że mam zrobić 50 filmów na kanale w 2025, tylko mieć ich łącznie tyle na kanale. No i druga rzecz, która mi się marzy na 2025, to osiągnąć próg 5000 subskrypcji. Nie wiem, czy jest to możliwe, aczkolwiek jest szansa, że może się to udać, zwłaszcza kiedy dojdą odcinki z GTA Vice City. A skoro jest mowa o GTA Vice City, to teraz będzie punkt, na który prawdopodobnie wszyscy czekacie, czyli moje plany na 2025. Pierwsza rzecz to będzie właśnie wprowadzenie odcinków tematycznych z GTA Vice City. Jestem na dobrej drodze, żeby do tego doprowadzić, natomiast nadal potrzebuję jeszcze dużo czasu na aktualizację plików. Tak jak pisałem niektórym w komentarzach, nie chcę po prostu robić dla Was materiałów wybrakowanych. Chcę Wam dostarczać jak najlepszej jakości content, czy to z GTA 3, czy to Vice City, czy San Andreas, dlatego po prostu będziecie musieli trochę jeszcze na odcinki poczekać. Domyślnie planuję je wprowadzić na wakacje, ale nic nie obiecuję. Kolejna rzecz, którą będę chciał wprowadzić, a w sumie to reaktywować, to miniseria z kolekcji Rockstara. Nadal mam wam sporo rzeczy do pokazania i myślę, że będzie fajnie je zaprezentować. Też myślę o tym, żeby to reaktywować na wakacje. Kolejna rzecz, o której chciałbym wam tutaj wspomnieć, to jest następna seria na kanale. Jak wiecie, do tej pory są tylko dwie serie. Jest miniseria z kolekcji Rockstara, która póki co jest, powiedzmy to, lekko porzucona, i odcinki tematyczne, która będzie serią wiodącą. Jeżeli kanał będzie dobrze prosperować, albo jeszcze lepiej, to planuję wprowadzić kolejną serię. No i ostatnia rzecz, którą chciałbym wprowadzić w 2025, to streamowanie.
Wielu znajomych pisało mi o tym, że byłoby fajnie, żebym zaczął streamować, więc myślę, że rok 2025 będzie na to idealny. Przewiduję, że podejmę się streamowania dopiero gdzieś jesienią tego roku. Jeżeli oczywiście wszystko pójdzie zgodnie z planem, to być może zacznie się to jeszcze wcześniej. Ale jeżeli nie uda się, to oczywiście Was o tym poinformuję. Przechodząc już do małego podsumowania, moje cele na 2025 rok to mieć łącznie 50 filmów na kanale oraz osiągnąć próg 5000 subskrypcji. Natomiast jeżeli chodzi o plany na YouTube'a, to wprowadzić odcinki tematyczne z GTA Vice City na wakacje, reaktywować miniserię z kolekcji Rockstara. Będzie kolejna seria, jeżeli oczywiście kanał będzie dobrze prosperować, no i streamowanie jesienią. Jeżeli będziecie mieli do mnie jakieś pytania, to możecie je śmiało zadawać w komentarzach, albo najlepiej na adres mailowy, który Wam podałem na ekranie, ale też będziecie mogli go znaleźć tutaj w opisie filmu. Tymczasem dziękuję Wam jeszcze raz z całego serca za okazane mi wsparcie w 2024 roku i mam nadzieję, że ten rok będzie równie dobry albo jeszcze lepszy. Trzymajcie się!